Witam wszystkich serdecznie i zapraszam na pierwszy filmik na moim kanale o tematyce komputerowej. Będę nagrywać takie filmiki przynajmniej raz w miesiącu i w tych filmikach będę polecał, można to tak nazwać, przynajmniej jakieś dwa zestawy komputerowe, które przede wszystkim w nich podstawowym kryterium wyboru tych zestawów komputerowych będzie cena do wydajności. Pierwszy zestaw komputerowy zawsze będzie zestawem do grania w rozdzielczości Full HD, a drugi będzie to taki już mocniejszy zestaw, w który nawet będzie można grać w rozdzielczości 4K. Takie zestawy najwcześniej pojawią się za miesiąc, choć na razie bardzo to wątpię. Pierwszy filmik miał być nagrany w sierpniu, w drugiej połowie sierpnia, no lecz niestety pewna sytuacja, czy niestety, niestety, zmusiła mnie, żeby nagrać też ten filmik w lipcu. Skontaktowała się ze mną jedna osoba i zadała parę pytań dotyczących komputerów i chciałbym na pytania tej osoby odpowiedzieć w tym właśnie filmiku, bo może więcej jest ludzi, którzy mają ten sam problem. Chodzi oczywiście, pytanie numer 1, jaki zestaw komputerowy kupić na dzień dzisiejszy, czyli w połowie lata roku 2020. Może zacznę od tego, cofnijmy się parę miesięcy do tyłu. Gdzieś na początku grudnia roku 2019 napisałem nawet post na ten temat na fejsie, że nareszcie przyszedł taki dzień, że można za 1500 zł kupić zestaw komputerowy z nowych części do grania i ten zestaw komputerowy pociągnie najnowsze gry. Komputerem za 1500 zł będzie można zagrać w najnowsze gry Full HD. No jak widać, sytuacja się bardzo szybko zmieniła. Wiadomo, że na świecie się wiele rzeczy zmieniło w tym czasie, ale mamy połowę lata 2020 i o tego typu cenach możemy zapomnieć. W tym momencie nie opłaca się kupować żadnego zestawu komputerowego.
W praktyce ktoś tylko mocno zdesperowany, który musi już coś tego może zakupić, lecz będzie tego żałował. Może nie za miesiąc, może za parę miesięcy, no ale na pewno nie będzie to opłacalne w tym danym momencie. To było pierwsze pytanie tego mojego znajomego, więc odpowiedziałem nie, nie opłaca się w tej chwili kupować żadnego zestawu. No a co jak kogoś zmusi, powiedzmy złośliwość rzeczy martwych, do jednak pewnych zakupów? No, normalnie coś się zepsuje, to w końcu elektronika, mamy lato, czyli wiadomo, że latem ten sprzęt psuje się bardziej ze względu na wysokie temperatury, ze względu na burze, przepięcia w sieci i tak dalej. Co wtedy zrobić, jakie części wybrać, gdy będzie trzeba? Co zrobić na przykład, jeżeli na naszym starszym już komputerze nie można grać w najnowsze gry, no a na przykład dzieci piłują, że chcieliby zagrać, a tu to mu nie będzie chodzić, albo to mu nie będzie chodzić. No, jeżeli jesteśmy zmuszeni już do wymiany podzespołów, to tutaj pokażę parę tych podzespołów, które są w tym momencie najlepszym wyborem. Zacznijmy może od tego elementu, który przede wszystkim kojarzy się z komputerem, czyli procesor. W tym momencie w dalszym ciągu królem rynku jest procesor, który ma już prawie 2 lata, ale w dalszym ciągu jego wydajność do ceny jest najlepsza. Chociaż ta cena była już na ten procesor o wiele, wiele niższa, no w tym momencie kosztuje on niestety prawie 900 zł, jak tu widać. Oczywiście sklep, w którym pokazuję tutaj te wszystkie podzespoły komputerowe, jest sklepem przypadkowym całkowicie. Następny filmik na pewno posłuży się innym sklepem. Ten Morele.net jest po prostu sklepem, który ma duży wybór sprzętu komputerowego i najłatwiej jest tutaj pokazać pewne rzeczy.
Nie jest to sklep najtańszy, nie jest to sklep najdroższy. Można określić, że praktycznie są tu średnie ceny sprzętu komputerowego. Czasami trafiają się ceny najniższe na polskim rynku. To tak tytułem wstępu do tego. Czym się charakteryzuje ten procesor? Dobra bardzo wydajność w grach i bardzo, bardzo dobra wydajność w wszelkich aplikacjach typu programy do obróbki filmów, do obróbki zdjęć, jakieś tam zaawansowane bazy danych, jakieś analizy i tego typu rzeczy. Jeżeli ktoś się bawi takimi rzeczmi półprofesjonalnie, to jest bardzo dobry wybór. Jeżeli komputer ma być typowo do grania i nie potrzebujemy takiej dużej mocy obliczeniowej, to wystarczającym procesorem jest Ryzen 3 1300X. Jest to procesor, który ma taką samą praktycznie wydajność w grach jak poprzednik, trochę gorszą wydajność w różnego typu aplikacjach. No, wiąże się to z tym, że w jakimś programie tam obrobimy jakiś plik na procesorze Ryzen 5 w minutę, a tu nam zajmie na tym procesorze minuta 5 sekund. No, tak oto mniej więcej może być różnica. Żeby ktoś myślał, że to jest przepaść. Oczywiście wraz z wymianą procesora będzie nas czekała również wymiana płyty głównej i pamięci. W tej chwili polecam jako płytę główną. Sam taką mam w tym momencie. Jest to ASRock na chipsecie B450 wersji M, czyli wersji micro ATX. Jest to po prostu mniejsza płyta od pełnego ATX-a. Kosztuje 400 zł. Pełny ATX kosztuje 60 zł drożej. Różnica między tymi dwoma płytami to jest oczywiście ta płyta jest trochę większa i ma więcej wyjść na dyski twarde. Jakość tego produktu w stosunku do ceny również jest w tym momencie najwyższa. No i następny element nieodłączny w tym momencie z płytą główną i procesorem to jest pamięć operacyjna komputera.
Wystarczająca w większości zestawów komputerowych na dzień dzisiejszy, ale to tylko wystarczająca jest pamięć 8 GB. Jednak myśląc trochę w przyszłość, należy się zaopatrzyć w 16 GB, które w tym momencie kosztuje około 300 zł, o szybkości taka najbardziej średnia szybkość pamięci w tym momencie to jest te 3200 MHz. Tu jest typowy przedstawiciel tego typu pamięci. Znowu jest to wydatek około 300 zł. No także jak widzimy, ta cena te 1500 zł to pozwoliła nam na te 1500 zł pozwoliło na zakup praktycznie tych trzech podstawowych elementów do komputera. Teraz najważniejszy w sumie element i najdroższy we wszystkich zestawach komputerowych, które mają służyć nie do pracy biurowej, ale do grania, czyli karta graficzna. Jeżeli mamy starszy komputer, który ma jednak procesor, który jeszcze daje radę, typu, nie wiem, i5, jakiś AMD czterordzeniowy lub coś takiego, a karta graficzna nie pozwala już grać w te najnowsze gry, wtedy zalecam wymianę karty graficznej, a z wymianą reszty podzespołu komputera poczekać na trochę lepsze czasy. Karty graficzne też są zdecydowanie droższe niż powinny być. Podejrzewam, że cena tej akurat karty w takich normalnych czasach, gdyby były, nie powinna przekraczać już 600 zł. No w tej chwili cena jest 820 zł. Nie polecam firmy, nic takiego, jest to po prostu przykład karty, która nazywa się GTX 1650 Super. Jest to gra, która pozwala na spokojne granie wszystkie najnowsze gry w rozdzielczości Full HD. Jest to najtańsza opcja z tych w miarę nowych kart graficznych.
Gdyby ktoś się zdecydował na zakup takiej karty do swojego zestawu komputerowego, należy zwrócić bezwzględnie uwagę na ten dopisek super. Ponieważ karta GTX 650, no może dam taki przykład. Karta GTX 650 ma wydajność, dajmy na to 60. Mniejsza o to, w większości z Was to i tak nic nie powie. Wydajność karty GTX 650 jest 60, a karta GTX 1650 Super ma wydajność 90. Czyli jest praktycznie o połowę bardziej wydajna od tej karty GTX 1650. A cena tej karty jest niewiele niższa. Mniej więcej 100 zł kosztuje mniej. Dlatego jeżeli kupić kartę do swojego zestawu starszego komputerowego lub do tego nowego, który mimo wszystko jesteśmy zmuszeni kupić, wtedy zwracamy uwagę na to, by była to karta GTX 1650 Super. Przy tej okazji wspomnę, że jest rzeczą oczywistą, że jeżeli ktoś dysponuje większym budżetem, wtedy wszystkie te elementy, które już wymieniałem, można zastąpić droższymi. Ja cały czas będę mówił o najtańszym, rozsądnym wyborze. Tak, w każdym zestawie komputerowym najważniejszą rzeczą jest zasilacz. Nie mając dobrego zasilacza, inne podzespoły nie będą pracować tak, jak powinny pracować. Pierwsza rzecz. Kupując tani zasilacz tak zwanej czarnej listy, narażamy się na uszkodzenie wszystkich innych elementów komputera. Dlatego w tym momencie zasilacze, które polecam do zestawów komputerowych nowych, czy też do właśnie starych zestawów, jeżeli jesteśmy zmuszeni w tym momencie wymienić zasilacz, Polecam zasilacz polskiej firmy Silentium PC. Taki zasilacz kosztuje około 200 zł. Może być to zasilacz 600 W, może być to zasilacz 500 W. Tu już trzeba się zorientować, czy przypadkiem nie mamy jakiejś starej karty graficznej, która naprawdę jest bardzo prądożerna i potrzebuje większego zasilacza. Co jest najważniejsze w wypadku zasilacza, to jeżeli zasilacz ma taki certyfikat, to jest na pewno dobrym zasilaczem i nie jest zasilaczem z czarnej listy. Jak chodzi o zasilacze, najłatwiej się właśnie zorientować po cenie. Zasilacz, który kosztuje około 200 zł i ma właśnie tego typu certyfikat, jest zasilaczem dobrym. Te zasilacze mają już wszelkie możliwe zabezpieczenia. Po prostu wydając te dwie stówki na taki zasilacz, nie musimy się już obawiać o napięcia w naszym komputerze. W sezonie letnim bardzo często zdarza się, że padają zasilacze, szczególnie te z tej nie najwyższej półki. Nawet czasami się okazuje, że zasilacze, które teoretycznie są firmowe, też lubią czasami odwalić jakiś numer. No i teraz rzecz taka, która ostatnio bardzo, bardzo się zmieniła w ciągu ostatnich lat, czyli każdy komputer musi posiadać miejsce do zapisu danych, czyli dysk twardy. Dyski twarde, te stare, takie typowo talerzowe, wychodzą już z użycia. Coraz tańsze są dyski oparte tylko o elektronikę, o kości pamięci, żadnych elementów mechanicznych, bardzo mało awaryjne. Dyski najszybciej wróciły w sumie do tych cen, które były w grudniu 2019. Już prawie, prawie wróciły do tych cen. No powiedzmy na pewno, o może tak, ten dysk wiem na pewno, bo akurat kupowałem go w grudniu 2019, kosztował 120 zł. No w tej chwili już kosztuje 141, mówię już, bo zdarzyło mu się w międzyczasie już kosztować prawie 300 zł.
Było to gdzieś w maju, na przełomie kwietnia i maja. Tak, i od tego czasu już tanieją, także praktycznie z dnia na dzień są coraz tańsze. Tu już widać, że nawet jest cena przekreślona 162 na 140. Czemu wspominam o tych dyskach? Najprostszym sposobem przyspieszenia starego sprzętu, w którym tego typu dysk, dysk SSD nie jest jeszcze zainstalowany, jest właśnie instalacja tego dysku. Można czy do komputera stacjonarnego, a przede wszystkim do laptopa. Jeżeli ktoś ma taki 5-6-letni laptop, który jest w dobrym stanie, no ale niestety za szybko już nie chodzi, to wymieniając dysk w tym laptopie na dysk tego typu, laptop uzyska zapewne drugie życie. Na pewno będzie szybszy niż był w nowości. I tak na sam koniec pytanie, które zawsze pada, jeżeli z kimkolwiek rozmawia się o komputerach domowych, komputerach do gry, czyli zawsze, a może tak kupić laptop gamingowy, laptop do grania. Tutaj z tej oferty tego sklepu Morele.net zrobiłem sobie taki przegląd i leciałem od najtańszego w górę i zatrzymałem się na tym. Jest to pierwszy laptop, który można nazwać gamingowym. 5-6 lat temu nie było czegoś takiego jak laptopy gamingowe. Można nawet powiedzieć, że ze 4 lata temu nie było czegoś takiego. Znaczy w zasięgu zwykłego śmiertelnika, bo tego typu laptopy kosztowały powyżej 10 tysięcy, także to naprawdę nie była taka rzecz do ogarnięcia w tamtych czasach. Dlatego ja za każdym razem mówiłem, że nie ma czegoś takiego jak laptopy gamingowe. W praktyce te laptopy gamingowe pokazały się wraz z wyjściem tych nowych procesorów firmy AMD. No i tak to jakoś z nimi ruszyło. O czym chcę powiedzieć, że decydując się na zakup laptopa gamingowego, trzeba się liczyć z wydatkiem około 400 zł, 4000 zł. Tutaj mamy laptop tańszy, ponieważ nie ma systemu operacyjnego. Tutaj liczą sobie za ten system operacyjny No aż liczę i aż mi się wierzyć nie chce, 700 zł sobie liczą za system operacyjny, czyli ten sam laptop z systemem operacyjnym kosztuje 4400. Oczywiście oryginalny system operacyjny można, legalny, można załatwić o wiele, wiele taniej. No załatwić to może źle zabrzmiało, można kupić o wiele, wiele taniej. Na czym polega laptop gamingowy? Nie polega na tym, że piszę tutaj w jego nazwie gaming. Może przejdziemy do jego danych. Przede wszystkim taki laptop gamingowy musi posiadać jak gdyby dwie karty graficzne. Jedna karta graficzna jest do normalnej obsługi, do internetu, no normalnie no, oglądamy filmy i tak dalej. I druga karta graficzna, która się załącza dopiero wtedy, kiedy gramy na tym laptopie. Tutaj jak widać są dwie karty. Pierwsza to Vega 10. Jest to karta zintegrowana z procesorem. Prawdopodobnie tu mamy nawet Ryzena 7. I karta graficzna 1660 Ti. Powiem tak, w ofercie tego sklepu jest to najtańsza propozycja, jeśli chodzi o laptop typowo gamingowy. No, zawsze też pada coś takiego, to chyba lepiej, nie? Taki laptop, bo nie muszę kupować monitora, żadnych peryferii praktycznie, no wszystko jest. No myszkę trzeba do tego laptopa kupić na pewno. No i zalecałbym, jeżeli ma być to laptop gamingowy do grania, to przede wszystkim zalecałbym kupienie w zależności kto co lubi, albo pada, albo osobnej klawiatury. Bo jednak ta klawiatura, która jest w tych gamingowych laptopach, dużo wytrzyma, ale też kosztuje odpowiednio. Prawdopodobnie jeżeli po gwarancji padnie nam taka klawiatura w takim laptopie, to przewyższy wartość, wymiana tej klawiatury przewyższy wartość laptopa. To taka dygresja.
No to co może tak, reasumując, na pewno w środku lata roku 2020 nie warto kupować żadnego nowego komputera. Należy tą decyzję jak najbardziej odwlekać, poczekać, co się stanie na rynku. Jeżeli kogoś sytuacja zmusza do tego, że jednak musi coś zrobić ze swoim starym komputerem, no bądź też musi kupić nowy, to przedstawiłem tutaj części komputerowe, które są jak gdyby optymalne pod względem wydajności, atrakcyjności do ceny. Innymi słowy, są to najtańsze wybory, które wydają się najbardziej rozsądne. No to tak, to kończymy ten filmik, którego miało nie być. Lecz odpowiadając pełnej osobie na pytania, postanowiłem jak gdyby uprzedzić i odpowiedzieć na te pytania wszystkim, którzy będą ciekawi. No, dziękuję za zobaczenie tego filmiku. Mówił dla Was Markos. Następny filmik o tej tematyce gdzieś za miesiąc.